Hej wszystkim, witam was po raz kolejny C D D Zeo w moim Zagrajmy Phoenix Wright, Ace Attorney. Ostatnio w tym Let's Playu mniej więcej przesłuchaliśmy podejrzanego w sprawie zabójstwa Goodmana w Wydziale Policji. No i co było dla nas wielkim zaskoczeniem, no tym podejrzanym był Mike Meekins. No i też poza tym trochę pograliśmy z Edgeworthem, trochę z Gumshoe, trochę tam z Marshallem. No właściwie to tak gadaliśmy ze wszystkimi osobami, no w tym epizodzie, które poznaliśmy. No poza tak naprawdę naszą klientką, którą jest, no jak pamiętacie, Lana Skye, czyli szef prokuratury w tej dzielnicy, gdzie się rozgrywa akcja tej gry. No i też co jeszcze poza tym, no udało nam się zdjąć odciski palców z tego właśnie drugiego miejsca zbrodni, czyli właśnie z tego pokoju z dowodami z Wydziału Policji. No i okazało się, że te odciski palców, no które, no, które odkryliśmy, one należą do Jake'a Marshalla, czyli naszego strażnika Teksasu. No i właśnie, co one tam robią? No właśnie tego się może wkrótce dowiemy. Nie wiem, czy jeszcze dzisiaj, więc po prostu przejdźmy już do, no, do dzisiejszej rozprawy. Tak, dzisiaj w tym epizodzie dojdzie do drugiej rozprawy w tym epizodzie. Okej, jest poczekalnia. Jest także, no, młodsza siostra naszej, no, naszej klientki, czyli Ema. Więc co myślisz, panie Wright? Hmm, chyba prokuratura jest tak skołowana, jak my jesteśmy. No bo w końcu ofiara była zamordowana w dwóch różnych miejscach o tej samej godzinie. I inny podejrzany był aresztowany przy tamtym drugim miejscu zbrodni. Lana! Dzień dobry, panie Wright. Przepraszam za wczoraj, nie byłam w dyspozycji. Hmm, mam nadzieję, mam nadzieję, że cię nie trzymali na zbyt długo na, na przepytywanie. E, cóż, właściwie to skończyliśmy. Jestem jednak e, przyzwycz- przyzwyczajona do nocek, nie wiem jak inaczej to powiedzieć teraz. Więc jak poszło? Jest tak, jak pan Wright podejrzewa. No jest tak, jak pan Wright podejrzewa. Policja nie ma o niczym pojęcia. Okej, teraz Lana mówi o czymś takim jak plea bargain. To chyba chodzi o jakąś taką ugodę pomiędzy proku- prokuraturą a oskarżonym. Chodzi o to, że jeżeli oskarżony powie prawdę co do jak- jakiegoś przestępstwa, to e, kara za to przestępstwo będzie łagodniejsza, coś takiego. Jak, jak, ta, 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 znaczy, jak ta, znaczy ja to tak mniej więcej e, zrozumiałem po czytaniu o tym trochę w Wikipedii. Mniej więcej. E, Zgodzimy się co do tego, że jeżeli powie im całą prawdę po, za tym e, całym e, jednoczesnym zabójstwem, to oni by mnie nie ukarali, no, karą śmierci. Oto co mam na myśli, Ema. No właściwie mniej więcej właśnie Lana mówi, że gdyby ona powiedziała prawdę, to kara śmierci jej nie grozi. Ale Lana, nie mów mi, że ty... No cóż, trochę tego żałuję. Czy może trochę szkoda, ale jestem tak bardzo w ciemni, jak co, co do tego, jak oni są. Pani Skye. Hmm? Odkryliśmy ślady zostawione przez pewną osobę w pokoju z dowodami w Wydziale Policji. Należą one do funkcjonariusza Jake'a Marshalla. Znaleźliście ślady Jake'a Marshalla?
Zakrwawione ślady palców, żeby tak mówi-, mówić, żeby tak powiedzieć, to powiedzieć dokładnie. Hmm. I to jest as w rękawie, którym dzisiaj będę dysponował. Rozumiesz, co to znaczy, czyż nie? Żeby bronić moją siostrę, to będziesz teraz oskarżał pana Marshalla, tak? Musimy zagrać kartami, które nam rozdano. Czyż to nieprawda, pani Skye? Rób, co musisz robić, panie Wright. I z tym kończymy. Tak, ostatnio, no w tym właśnie epizodzie, no parę fajnych rzeczy było, no było trochę właśnie tego pobierania, no, odcisków palców za pomocą tego całego aluminiowego, aluminiowego proszku. Też było trochę tej zabawy z luminolem, naprawdę to jest całkiem fajna rzecz, no. To, to fajne, że właśnie, że takie coś nowego się jednak w tej grze pojawia. I to na, nawet pod sam koniec. Wiecie, że po prostu twórcy nie, twórcy nie zapominają o tym, że jednak wypadałoby nawet na końcu gry coś nowego od siebie tam dodać, wiecie, o co chodzi. Okej, i mamy, no już mamy salę sądową, jest sędzia. Sąd rozpoczyna dzisiejszą sprawę pani Lany Skye. Obrona, obrona jest gotowa, Wysoki Sądzie? Prokuratura jest... Hmm... Hmm, to jest trochę nietypowe takie rozpoczęcie ze strony Edgewortha. O co ci chodzi, Edgeworth? Hmm, obawiam się, że musisz to wyjaśnić to. Hmm. trzydzieści minut, trzydzieści minut samochodem oddziela, oddziela parking, oddziela się no, parking od Wydziału Policji. Ofiara Bruce Goodman był zabity w dwóch miejscach o tej samej godzinie. A to fizycznie nie jest możliwe, czyż nie? E, co, co więcej, słyszałem, że ofiara z pokoju z dowodami, z, no, z pokoju z dowodami po prostu zniknęła. I tak, i to ciało się pojawiło w pokoju, znaczy w bagażniku w samochodzie pana Edgewortha. Wow, to jest jedna naprawdę porąbana sprawa. Jeden z moich obowiązków jako prokurator jest przedstawienie bezstronnych dowodów. Dzisiaj, dzisiaj przedstawię dowody, które będą nawiązywały do morderstwa w Wydziale Policji. I, i przy tym wierzę, że droga, w którą powinniśmy iść, ona sama się odsłoni. O, a więc co oddziela Edgewortha od, od innych? On brzmi tak pewny siebie, czy, czy coś, coś takiego typu, nawet mimo, że on sam też nie wie, co do końca się dzieje. I to ma być jakaś, nie wiem, wspaniała cecha? Bardzo dobrze, a więc kontynuujmy rozprawę. W dniu morderstwa, do czego dokładnie doszło w Wydziale Policji? Panie Edgeworth, może pan prosić swojego pierwszego świadka na salę sądową. Jako swojego pierwszego świadka prokuratora prosi podejrzanego z morderstwa, do którego doszło w Wydziale Policji. Podejrzanego masz na myśli tak zwanego mordercę? Tak, czyli jak mówiłem, jest to Mike Meekins. U, stary. Wszystko już tak od, od razu dziczeje od samego początku. No i oto on. Nasz pechowiec. Niech świadek nam powie swoje imię, nazwisko i zawód. E, tak, sir, jestem funkcjonariusz Mike Meekins, sir. E, mój zawód to, um, no, jestem mordercą, sir.
A, to nie jest to, co mam na myśli poprzez twój zawód, Meekins. Eee, więc mówisz nam, że jesteś prof profesjonalnym zabójcą, tak? E, sir, to byłem ja! Sir, to, to ja to wszystko zrobiłem. I już nigdy nikogo nie zabiję znowu, sir! Musisz mi uwierzyć, sir! O, właściwie to e, teraz co chcielibyśmy usłyszeć to... E, sir, jestem czymś, co byś nazwał częścią młodszej generacji, sir? A samą której akcji dorośli nie mogą zrozum- no, nie mogą pojąć. Proszę, panie Edgeworth, sir, pomóż mi, sir! O, teraz także sędzia z tym, teraz z, z odwalaniem czemu. E, panie Meekins. E, to tak, sir? E, daj, daj nam swój raport co do przestępstwa. Uznaj to tak jako rozkaz. E, tak, sir, jak sobie życzysz. No zresztą jestem częścią generacji, której trzeba powiedzieć, co ma robić, sir. Nie można go winić za brak entuzjazmu. No tak, i to, że tak, to rzucanie we wszystkie strony serami, to wszystko tylko udowadnia, że rzeczywiście jakoś, nie wiem, jakiś hiperaktywny jest dzisiaj nasz Meekins. Tak powiem. Okej, mamy od niego pierwsze dzisiaj zeznania. I co tu mamy? E, mimo że to nie jest mój, mój taki codzienny obowiązek, to miałem za zadanie strzec pokoju z dowodami tamtego dnia. Ujrzałem podejrzaną osobę na, na monitorze i wbiegłem do pokoju. Zrobi zrobiłem tylko to, co... no, no, co, do czego byłem trenowany, sir. I nagle byłem zaatakowany. Walczyłem na śmierć i życie i potem, potem zrobiłem to. I potem wszystkim zemdlałem. Aż w końcu inny funkcjonariusz mnie nie obudził. Tak, to są takie też zeznania dosyć, gdzie jednak, no... Raczej, raczej teraz sprzeczności nie wyciągniemy, no ża żadnej nie, nie wypatrzymy jednak, więc trzeba będzie tutaj, tutaj naciskać, od, no tak od razu wam mówię. Więc ofiara detektyw Goodman cię zaatakował? Zrób to innym, zanim inni zrobią to tobie! To jest motto rodziny Meekinsów, sir! Rozumiem. A więc zemdlałeś i kolega ci pomógł odzyskać przytomność. Tak, sir! Uderzył mnie prosto w głowę, sir! Bardzo dobrze, bardzo dobrze, a więc obrona może zacząć swoje przesłuchanie. Hmm, czego tu potrzebuję, to więcej informacji, z którą mógłbym współpracować. No właśnie, no na, na, nawet nam Phoenix po, po, tak podpowiada, że rzeczywiście trzeba teraz, no, na Meekinsa naciskać, trzeba cały czas, no wiecie, hold it! Tak jak teraz. Właśnie, hold it. Jakby trzeba przy, przy każdej części, e, no, nacisnąć, trzeba, no, spresować, wiecie. E, Panie Meekins, e, pracujesz w Wydziale Spraw Ogólnych, czyż nie? E, tak, sir! I teraz jestem odpowiedzialny za zatrudnia zatrudnianie nowych rekrutów, sir? Yikes! No to jest coś strasznego. Przenoszenie dowodów, e, znaczy... W dniu morderstwa także do, dochodziło do przenoszenia dowodów. To znaczyło, że wielu funkcjonariuszy miało zadania, których oni no, na, takich na co dzień nie mają.
Ja miałem, ja miałem za, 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 za zadanie strzec niebieską odznakę, sir. Niebieską odznakę? E, tak, sir! To jest cudowna maskotka policyjna stworzona przez e, przewodniczącego detektywa, sir. Tak, to ustrojstwo. Miałem się upewnić, że nie, się ona nie zniszczy podczas tego procesu, te, procesu przenoszenia. To była moja jedyna misja na... Tak, to była moja jedyna misja na ten dzień, sir. Rozumiem, no brzmi jak bardzo um, um, ważna misja. Oho, patrzcie, jak sędzia próbuje się bawić w sarkazm, doprawdy. I cóż, po, po, po tej ceremonii rozdawania nagród, po tym jak się ona skończyła tamtego dnia, tyle ludzi biegało wokół, że wziąłem niebieską, niebieską odznakę i w, postawiłem w pokoju z dowodami. O, a więc dlatego poszedłeś do pokoju z dowodami? E, powiedz nam, co potem widziałeś, kiedy, kiedy tam się dostałeś? Okej, kolejna część zeznań, znowu oczywiście hold it! Żeby wejść do pokoju z dowodami, potrzebujesz karty identyfikacyjnej, czy to prawda? Dokładnie, sir! Mam jedną dokładnie tutaj, no, pod moją szyją. Czy tam, nie wiem, to jest wokół mojej szyi, bo może nie ma, ma na, na smyczy, nie wiem. On w ogóle ma smycz? No to nad nie, nie, się nie wpatrzyłem. A więc, e, twój numer identyfikacyjny powinien być, powinien być gdzieś na tej liście, tak? Oto on! Znalazłem go! To jest ten tutaj! Czy mógłbyś nam ten numer przeczytać? E, tak, sir! To jest cztery dziewięć osiem dziewięć pięć dziewięć sześć! To jest mój numer, sir! Rozumiem, ha? Ale ten numer... Ten numer, on... On się pojawia tutaj dwa razy. E, proszę nam to wyjaśnić się, panie świadek. E, to, to, to nie jest żadna jak, jakaś szczególna tajemnica, sir. Pierwsza to był wtedy, kiedy e, w, w, sprowadziłem niebieską odznakę do pokoju z dowodami. I druga to był wtedy, kiedy, e, kiedy no, po niego żem przyszedł, kiedy wszystko się już, e, no, uspokoiło. Rozumiem, więc to było podczas tego drugiego razu, tak? E, tak, sir, to wtedy ujrzałem tamtą osobę podejrzaną w, podejrzaną w, w, na, na monitorze. I po tej części zeznań mamy teraz e, no, aktualizowane dane co do tej listy niby tych kart, które były użyte przy pokoju z dowodami. Okej, kolejna część i znowu hold it! Więc byłeś za- zaatakowany. Czy możesz nam powiedzieć dokładnie, co się stało z tobą? To był nóż, sir! Nóż! Detektyw Goodman w, wymierzył, wymierzył w ciebie nożem, tak? I co się stało potem? E cóż, potem jak on tak we mnie wbiegał w ten sposób, to on był tak zas... Znaczy, nie, to... Znaczy ja, ja w niego wbiegałem, przepraszam, znaczy Meekins wbiegał w Goodmana. To on był tak zaskoczony, jak ja byłem. Hmm. Hmm, nie jesteś tak do końca typem osoby, no, na którą ktoś chciałby wbiec. E, I wtedy tak zareagowałem, sir!
Zamacha, znaczy machnąłem swoimi rękami jak ośmiornica i walczyłem, żeby go jakby powalić, a rozbroić, nie wiem. I stąd mam ranę na tej, na mojej dłoni. Hmm, może gdybyś był, może gdybyś był tak bardziej spokojny, to może twoja dłoń nie byłaby... Otóż kiedy widziałem, jak e, krew spływa po mojej ręce, to spanikowałem! Chwyciłem mężczyznę za jego kołnierz! I walczyłem za życie, czyli kolejna część cykl zeznań i znowu to samo jak mówię, hold it! Co masz na myśli, kiedy mówisz, że, że zrobiłeś to? A czy wiem, że nie do końca, a czy wiem, że tak nie do końca wyglądam, a naprawdę jestem taką osobą, która no jest, no, fanem filmów kung fu, sir? E, ten, ten mężczyzna dał się, dał się na chwilę zaskoczyć, więc e, na, na, natychmiast e, wyrwałem z jego ręki nóż. Wziąłeś jego nóż? Obróciłem go i wykonałem manewr ro rozbrajający. I upewniłem się nawet, że zamknę oczy jak, jak, no, jak mężczyzna. Ja no, rozumiem. Musiał być naprawdę zdesperowany. Następne co pamiętam to to, że... Co, co tam wiem, to że biała koszula była ona nagle zalana krwi, no, morzem mojej krwi i potem, i potem następne co wiem to... Tak! On mnie uderzył prosto w twarz, sir! In your face. No cóż, więc no jeszcze jedna część jest zadań oczywiście znowu hold it.